Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Zablokuj pedał, zamontuj maskę, jak Sowiecki Sojuz walczył ze złodziejami samochodów, 12 czerwca 2025 rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Nowoczesne samochodowe systemy antykradzieżowe są tak różnorodne i dobrze przemyślane, że problem ochrony pojazdu przed kradzieżą staje się stosunkowo rozwiązany. Systemy działające na podstawie rozpoznania właściciela za pomocą odcisku palca, głosu lub za pomocą pilota blokującego całą elektronikę, łącznie z zamkami w drzwiach, wyróżniają się dosyć wysokim poziomem ochrony przed włamaniem i późniejszą kradzieżą. Za liderów rozwoju samochodowych systemów antykradzieżowych uważa się przede wszystkim zachodnich producentów, których inżynierowie nieustannie udoskonalają swoje rozwiązania. W tym względzie przemysł krajowy korzysta głównie z tego, co jest już dostępne na rynku zagranicznym, a powód tej sytuacji jest prosty. Prawdą jest, że radziecki przemysł samochodowy ograniczał się głównie do zainstalowania konwencjonalnych zamków w drzwiach w samochodach produkowanych w kraju, czyli Sowieckim Sojuzie, teraz Rosja. Nawet niedoświadczonemu złodziejowi łatwo było przejść taką ochronę. Właściciele samochodów posiadających garaże mieli swoje pojazdy pod względną ochroną, ale kierowcy, którzy zostawiali je na zewnątrz, stale borykali się z problemami i ciągłym bólem głowy. W najlepszym przypadku z samochodów wyjmowano akumulatory i koła, kradziono modele i niedostępne dla każdego radia. W najgorszym zaś sprzęt kradziono i po rozebraniu na części sprzedawano na czarnym rynku lub osobom zajmującym się naprawami. Musieliśmy sami zainstalować urządzenia odstraszające złodziei samochodów i włamywaczy, a urządzenia używane w tym celu nie zawsze były estetyczne. Urządzenie blokujące pedały. Ta metoda była uważana za najpowszechniejszą, choć bardzo prymitywną i zawodną. Urządzeniem był zamek mechaniczny, sprzedawany dość swobodnie i kosztujący grosze. Chyba tak to wyglądało. Blokadę pedałów uważano za bardziej niezawodną i stosunkowo łatwą do wykonania, nawet w warunkach prowizorycznych.
Choć instalowanie takiego urządzenia za każdym razem było dość niewygodne, to jednak według opinii tych, którym udało się skorzystać z blokera cudzysłów urządzenie cieszyło się sporą popularnością. Byli też wykwalifikowani rzemieślnicy, którzy sprzedawali blokady pedałowe. Jeśli chciałeś, mogłeś znaleźć blokadę pasującą do twojego modelu. Urządzenia mogły różnić się stopniem skomplikowania konstrukcji. Zarówno zwykli złodzieje, jak i nastolatkowie zarabiający na życie kradzieżą samochodów uważali je za dość niezawodną metodę, choć doświadczeni złodzieje, jeśli chcieli, potrafili kraść wnętrze samochodu w ciągu kilku minut. Poker, inne urządzenie zabezpieczające przed kradzieżą samochodu, które dla wygody nazwano cudzysłów pokerem, można było znaleźć w warsztatach samochodowych i na giełdach samochodowych. Do blokowania kolumny kierowniczej zastosowano specjalną regulowaną dźwignię. Urządzenie było tak popularne, że do dziś można je znaleźć w sprzedaży, chociaż znowu nie chroniło wnętrza samochodu przed złodziejami i chciwcami łatwego zarobku. A jednak zakupione urządzenia były znacznie gorsze pod względem jakości i niezawodności od tych robionych własnoręcznie, które nie wyginały się przy próbie włamania. Rzemieślnicy nauczyli się wytwarzać, cudzysłów pogrzebać, przy użyciu zamków, które w przeciwieństwie do odpowiedników dostępnych w sklepie było o wiele trudniejsze do złamania. Wahadło. Urządzeniem zabezpieczającym przed kradzieżą był pasek stalowy z obciążnikiem na końcu, który po poruszeniu częścią ciała zamykał styk sygnału dźwiękowego. Podobnie mogło być i w Polsce, to trzeba powiedzieć jasno. Zamknięte styki zasilały sygnał z akumulatora, co odstraszało złodziei, którzy dzięki dodatkowemu hasłowi i uciążliwościom nie mogli okraść ani ukraść samochodu. System ten był częściowo wykorzystywany przez właścicieli samochodów, którzy nie posiadali garaży i musieli parkować samochód w pobliżu okien. Niektóre urządzenia, ale główne systemy domowej roboty okazały się najbardziej niezawodne w działaniu, co sprawiało, że stały się popularne.
Później na rynku zaczęły pojawiać się pierwsze dźwiękowe urządzenia alarmowe zabezpieczające przed kradzieżą, które ludzie nazwali po prostu cudzysłów alarmami. Blokada koła to domowej roboty urządzenie było prymitywnym odpowiednikiem współczesnej blokady kół, którą dopuszcza się do montażu na prywatnych parkingach. Blokada koła, no to już było. Zasada działania była niezwykle prosta. Właściciel umieszczał na kole urządzenie blokujące jego ruch i blokował je. Mimo swojej prostoty i niskiej ceny urządzenie to w pełni uzasadniało koszt zakupu. Złodzieje starali się unikać dotykania samochodów z zablokowanym kołem z daleka. Kubek. Istniały dwie wersje urządzenia antykradzieżowego. W pierwszym przypadku właściciel samochodu instalował przełącznik kołowy w ukrytym miejscu, przerywając obwód elektryczny rozrusznika. Jeśli nie wiesz, gdzie dokładnie znajduje się przełącznik, uruchomienie samochodu w krótkim czasie będzie niemożliwe nawet dla profesjonalnego złodzieja. Inną wersją urządzenia antykradzieżowego z przełącznikiem kołowym była najprostsza zasada działania alarmu przewodowego, który uruchamiał się, gdy włamywacze otworzyli drzwi kierowcy. Zamknięte styki dostarczały energię do sygnału dźwiękowego, który odstraszał włamywaczy. Niektóre urządzenia zamykały obwód po upływie pewnego czasu, co dawało właścicielowi czas na wyłączenie alarmu. Najprostsza wersja przekaźnika z timerem dawała właścicielowi 5-7 sekund na upewnienie się, że alarm nie przyciągnie niepotrzebnie uwagi, ponieważ większość właścicieli samochodów starała się nie rozgłaszać obecności alarmu antykradzieżowego w swoim pojeździe. To by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Żegnam się i do zo.